Ostatnia rzecz. Proszę pana, kulturowa ta ekspansja. No to nie żadna ekspansja. Tu pan Janecki wskazał powody, dla którego żadnej ekspansji mowy być nie może. Z Kubą Wojewódzkim i Szymonem Majewskim daleko nie wyekspandujemy i z Dodą Elektrową. Czy tam z tym Nergalem całym, bo to oczywiście będą się rozmnażać teraz. Natomiast ważne jest, to, to, nie, to nie znaczy, że nic nie można zrobić. Bo bardzo dobrym jest, bardzo dobrym jest, to jest jedyna, ostatni szaniec obronny. Dlatego, że prawdopodobnie utracimy niepodległość. Dobrze by było, jak terytorium państwowe zostanie podzielone na strefę buforową, jakiś Żydoland albo coś takiego. No tak, bo cała opinia światowa jest przygotowywana intensywnie do tego, że Polaków nie można zostawić samopas, bo jak się ich zostawi samopas, to zaraz zrobią coś okropnego. No, przecież historyk światowej sławy po co książki pisze? Kto mu wyda? Państwo sobie nie zdajecie sprawy. Jak byłem w Muzeum Holokaustu w Waszyngtonie, to się przekonałem, jaka to jest kampania, która ma budżet, ma reżyserów, ma, my temu potrafimy przeciwstawić jakieś amatorskie improwizacje tylko. I to od czasu do czasu, bo reszta się boi. Także taka jest prawda. I to nie, nie, nie sądzę, żeby to było bezcelowe. To musi mieć jakiś cel. Jak się to robi, wydaje się pieniądze, to czemuś to ma służyć. Ta polityka historyczna, tylko u nas się robi politykę historyczną, która niczemu nie służy, bo na Westerplatte pan premier i z panem prezydentem się prześcigali w, we wmawianiu całemu światu, że myśmy najwięcej w tyłek dostali. No może to i prawda, ale no co z tego ma wynikać niby? Natomiast inni robią politykę historyczną przemyślaną, która ma doprowadzić do politycznych rezultatów. I w tej sytuacji zachowanie tożsamości kulturowej jest naszym ostatnim szansem obronnym, bo myśmy już raz niepodległość utracili, ale akurat w tym okresie najbardziej płodnej pod względem kulturowym epoka była, najbardziej płodna. My się z rozdziobywania tych okruszków do tej pory żywimy tym i dwudziestolecia międzywojennego. Dlaczego? Dlatego, że w dziewiętnastym wieku jeszcze nikomu nie przyszło do głowy, żeby ludziom tam nakazywać, jak mają myśleć. A w dwudziestym już wprawdzie przyszło, ale akurat mieliśmy taki, taką pieredyszkę wolnościową. I bardzo dobrym, to jest bardzo dobry przykład, że można utracić niepodległość, ale nie utracić, nie, nie, nie dać się cofnąć do poziomu przednarodowego. Jeszcze lepszym przykładem są Żydzi, którzy państwa mieli prawie dwa tysiące lat. A wpływ ich na bieg spraw światowych był nieproporcjonalnie wielki w stosunku do ich liczebności.
Dlaczego? Dlatego, że cały czas utrzymywali tożsamość swoją. Nawet w sposób taki, sami na sposób, który uznalibyśmy za dziwaczny, ale to nic w tym śmiesznego, dziwacznego nie ma. Jak jest skuteczny, to znaczy, że jest dobre. Ale w jaki sposób utrzymać tę zdolność? To mu-, musi naród u-, utrzymać zdolność do tworzenia żywej kultury. Warunkiem sine qua non żywej kultury jest jej autentyczność. A do autentyczności jest niezbędna wolność słowa. Dlatego walka o wolność słowa jest taka ważna. Jest taka ważna. To jest najważniejsze właściwie. Możemy państwo stracić, byleśmy tego nie stracili, to się zawsze odkujemy. Jak to stracimy, to już się nie odkujemy. Nigdy. Znikniemy. Po prostu rozpuścimy się bez śladu, tak jak sól w ukropie. I y, ostatnia sprawa. No, y, ze Stanami Zjednoczonymi Europa wolnych kończy ze Stanami Zjednoczonymi. Była taka próba w osiemdziesiątym ósmym roku w postaci inicjatywy adriatyckiej. Jeszcze nawet w dwa tysiące dwutysięcznym roku Nowak Jeziorański napisał taki artykuł w Rzeczypospolitej, to pamiętam, bo to taką nadzieję we mnie obudziło, że państwa europejskie powinny, tam takie zdanie napisał Nowak Jeziorański, dlatego jego, do jego słów przywiązuję wagę, że on był agentem amerykańskim i on nam mówił, co Departament Stanu myśli, tak, no to tak jakby nam powiedział ktoś ważniejszy, ale nie, ch- nie chcąc się wiązać, no to przez Nowaka Jeziorańskiego nam mówili takie rzeczy. I Nowak Jeziorański powiedział, że napisał tam, że powinny państwa europejskie ze Stanami Zjednoczonymi na czele, grupa państw europejskich ze Stanami Zjednoczonymi powinna oświadczyć, że obecna propozycja Unii Europejskiej jest propozycją nie do przyjęcia. Tam chodziło, artykuł miał tytuł, czy NATO jest zagrożone. To była, to była oferta heksagonale uzupełnione i poprawione ze Stanami Zjednoczonymi na czele. No ale jedenastego września zmienił amerykańskie priorytety, walka z terroryzmem, cokolwiek by to miało znaczyć, i na razie Barack Obama siedemnastego września powiedział, że żadnych dywersantów nie, nie potrzebuje na razie. Ma większe zmartwienia. No i w związku z tym nasza cała y, polityka, tak zwana postjagiellońska, rozsypała się w jednej chwili. Y, to jest tak, jak napisałem, że y, tam na Białorusi to tak się zachowujemy jak partyzant, który nie zauważył, że wojna się skończyła i wysadza tory bez przerwy. A wojna już się skończyła. Już nikt tego nie, już pociągi teraz mają jeździć normalnie. Dziękuję bardzo.